Cześć kochane osoby spod znaku Barana, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na tygodniowy horoskop. Zobaczymy, na czym warto się skupić, co będzie tutaj aspektem podstawowym, czy układ będzie sprzyjający, a może nieco napominający i zwracający uwagę na pewne kwestie. Tego dowiecie się za chwilę. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Cieszę się, że jesteście. Kłaniam się nisko. Już patrzymy w takim razie. Dla singli rycerz buław, dla osób zajętych drzewo życia, dla osób szukających pieniędzy pracy trójeczka buław, dla osób, które mają pracę dziewiąteczka denarów i 8 denarów w aspekcie oczywiście tutaj zdrowia. A więc układ jest silny, fajny i myślę, że powinien się Wam spodobać. Zaczynamy oczywiście od singli. Mają kartę flirtu, romansu, przelotnych relacji, ale też dynamiki, która może Was zaskoczyć, jeżeli jesteście, czy byliście w okresie takim stagnacyjnym, to możecie liczyć na gwałtowne zmiany, na kontakt, komunikację i na spotkania w biegu, w podróży z drugim człowiekiem, co może właśnie tutaj zaowocować romansem, przelotną miłością, ale przede wszystkim wzbudzi piękne, namiętne emocje. Natomiast drzewo życia jest dla osób, które mają tutaj kogoś, a więc karta specyficzna, która mówi, cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze. Wiadomo, nie każdemu może się to spodobać. Ci, którzy mają pozytywne aspekty, będą się cieszyć, super, tak, to zgodne z moim planem duszy i ja tutaj się cieszę. Natomiast nie każdy ma tak piękny akurat w danym momencie plan duszy. Być może trzeba coś przerobić, zmienić, działać, walczyć. I właśnie jest to karta działania, tak, w tym sensie, że nie załamujemy się swoim losem, nie użalamy nad nim, tylko działamy dla własnego dobra. Czy jest to dobro walki o relację, czy to jest dobro wyjścia z niej. To już zależy od Was i od Waszej tutaj energii, od Waszego planu duszy tak naprawdę, ale niesie to konotacje pozytywne, jeśli mimo wszystko rozumiemy, że pewne rzeczy są po prostu do przerobienia. Natomiast trójeczka buław jest dla osób, które tutaj szukają pieniędzy, pracy. Fajna karta, karta ruchu, podróży, zmian, wyjazdów zagranicznych, tutaj wiadomości z daleka, no i w ogóle planowania śmiałego swojej przyszłości, takiego planowania, które ma racjonalne podstawy i jest to karta realizacji w ogóle planów, a więc jeżeli szukamy tej pracy, to ona powinna się znaleźć i powinna mieć takie fajne konotacje, bo powinna być to dobra praca z dobrymi umowami, z dobrymi pieniędzmi i nieść nam zadowolenie, spełnienie. No, nie tylko musi wiązać się z podróżą, ale może mieć pewne tutaj takie zależności, tak? Natomiast jest to bardzo fajna karta i warto przy niej właśnie zadziałać w tym tygodniu. Natomiast aspekt Dziewiątki denarów jest dla osób, które mają pracę. I jest to karta asertywności, a więc w tym tygodniu trzeba będzie się wykazać asertywnością, powiedzieć może w jakichś kwestiach nie, a może zawalczyć o coś, co jest ważne dla nas. Jest oczywiście karta w miarę stabilności, tak, finansowej, takiej dobrej pozycji, ale też i niestety wykorzystania. Często się kojarzy z tym, że my mamy wszelkie atrybuty, jesteśmy cenni dla pracodawcy, ale nie dostajemy tego, co chcemy, a więc musimy wdrożyć właśnie program asertywności, by otrzymywać więcej za swój wysiłek. Natomiast ósemeczka denarów jest w aspekcie oczywiście zdrowia, jest to karta pracy, tak więc mimo wszystko praca będzie się przekładać też w aspekcie zdrowia, czyli trzeba nad tym zdrowiem pracować, mozolnie przyjmować leki, mozolnie ćwiczyć się, dbać o harmonogram dnia i to wszystko musi być systematyczne w jakimś aspekcie. Jest to dobra karta, bo mówi o powolnym dochodzeniu do siebie, ale mimo wszystko no, trzeba tutaj schematycznie podchodzić do tych kwestii. Karta dobrych wiadomości, ale właśnie szlifowania tego, co już robimy i musimy to dalej kontynuować. Zwróćmy uwagę na delikatność dłoni, pozycję siedzącą, bo może być niestety dla nas niekorzystną, i aspekt gastryki, przemiany materii, tudzież właśnie może chodzić o jakość jedzenia, którą może trzeba będzie zmienić, polepszyć dla naszego zdrowia. Tak więc tego Wam życzę. Fajny układ, powinniście być zadowoleni. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i przechodzę dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Spójrzmy na Was, co w przyszłym tygodniu dziać się będzie właśnie w tym okresie. Bardzo dziękuję, że jesteście. Oczywiście dziękuję za przepiękne komentarze. Już Wam mówię zatem, jak wyglądać będzie ten tydzień, jakie aspekty pojawią się jako podstawowe, główne do przerobienia. Już patrzymy. Single co mają? 4 denary. Osoby zajęte królowa denarów. Osoby szukające pieniędzy pracy gwiazda. Osoby mające pracę as mieczy i dziesiąteczka pucharów w aspekcie oczywiście zdrowia. A więc tutaj karty są dobre, tudzież ta karta oczywiście asa mieczy troszeczkę jest przerywającą tą dobrą pasę, ale na pewno napominającą nieco. Za chwilę do niej dojdziemy. Zaczynamy od czwóreczki denarów dla singli.
Czy w tym tygodniu będę mieć dobre relacje międzyludzkie? No niekoniecznie. Albo wy będziecie stać w miejscu i patrzeć na wszystko z dystansem. To jest karta skąpstwa. Nie tylko skąpstwa materialnego, ale i też emocjonalnego. Albo spotkacie się niestety z takimi osobami, które będą skryte, nieprzystępne, tajemnicze i które nie będą odkrywać swoich kart od razu, tak jakbyśmy tego oczekiwali, a więc relacje raczej zblokowane, nie wychodzące poza jakiś schemat. Karta nas może zachęcać do wychodzenia właśnie poza sferę czy strefę komfortu, natomiast czy wyciągniemy tę drugą osobę, to już jest zupełnie inna kwestia, bo jakby blokada może być niezależna od nas. Natomiast Królowa Denarów jest dla osób, które mają kogoś. Tutaj mądre kobiety, takie poukładane, pragmatyczne, będą miały wpływ na relacje. Tak może chodzić o Was, kochane kobietki, ale może też chodzić o jakieś kobiety z naszego otoczenia, które mogą mieć jakiś interes, by nieco ingerować w nasze relacje. Natomiast jest to ogólnie karta stabilizacji, planowania wydatków, kształtowania relacji po swojemu, macierzyństwa i stabilizacji. A więc tutaj raczej negatywów nie ma, ale wpływy pewne możemy odczuć, jeśli chodzi o jakąś kobietę. Natomiast aspekt gwiazdy jest na poszukiwanie pieniędzy, pracy. Bardzo fajna karta, fajnie, żebyście teraz działali, bo jest to karta spełnienia marzeń. Jeżeli marzymy o założeniu super firmy, wejście w jakąś spółkę, czy znalezienie super płatnej pracy, czy takiej, którą chcieliście znaleźć, to jak najbardziej karta zachęca do realizacji w ogóle planów. Tak, przy niej oczywiście czasami się mówi, uważaj, o czym marzysz, ale generalnie jest kartą pozytywną i właśnie jak najbardziej spełniającą nasze oczekiwania, więc warto zawalczyć o własne marzenia. Natomiast as mieczy jest w aspekcie oczywiście osób, które mają pracę. No i tutaj jest to karta właśnie napominająca, karta rozliczeń. Dla niektórych może być surową kartą niestety, dlatego że po prostu nieść może aspekt takiego rozrządzenia, takiego rozpatrzenia nas w surowym aspekcie. Nie starałeś się, nie pracowałeś, czy nie pracowałeś dobrze, no więc formalności idzie miecz ścinający, tak? I może być to miecz zakańczający współpracę lub ostrzegawczy jeszcze dający pewną szansę. Oczywiście dla tych, którzy gdzieś tam dobrze działają, no to tutaj może być awans, aneks, nagroda, pochwała, tak? Ale pamiętajmy, no właśnie wszystko zależy, w jakim my punkcie osobiście jesteśmy i cokolwiek się dzieje, zwróćmy uwagę na formalności, prawo, urzędy, bowiem to będzie mieć tutaj znaczenie.
Natomiast dziesiątka pucharów jest na zdrowie. Jest to piękna karta daru losu. Na przykład szukamy dobrego lekarza, dobrego rozwiązania, odpowiednich leków, terapii. To jest karta, kto szuka, ten znajdzie, więc fajnie by było, byście nie załamywali się pewnymi sytuacjami, bo możecie akurat znaleźć naprawdę dobre rozwiązanie. Jest to karta ogólnie dobrych wiadomości, wsparcia, empatii i zaopiekowania się. Zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, róbmy badania okresowe, sprawdzajmy tak zwany system. No i jeśli się tutaj oczywiście staramy o dzieciątko, to jak najbardziej jest to karta sprzyjająca, bo jest to karta rodziny i powiększenia się jej w sensie pozytywnym. A więc działajcie, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia i przechodzimy dalej do osób oczywiście spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Cieszę się, że jesteście. Drogie bliźnięta, zobaczymy, co dziać się będzie w przyszłym tygodniu. Bardzo dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że tutaj działacie, oglądacie i na moim kanale bywacie. Już patrzymy. Zatem jaki układ kart dla Was przedstawię. Single, Królowa Buław, osoby zajęte, dwójeczka denarów, osoby szukające pieniędzy, pracy, siódemka pucharów, wisielec dla osób, które mają pracę i księżyc dla wszystkich, którzy chcą wiedzieć, co z ich zdrowiem będzie. A więc układ troszkę mieszany, ale nie jest jakiś też zły. Może mieć iluzję, może mieć stany zawieszenia, ale generalnie do przejścia. Zaczynamy od pięknej karty Królowej Buław, Królowej Działania. Możemy poznać taką, jeżeli jesteśmy singlami, możemy poznać niezwykle silną, charyzmatyczną, dominującą i atrakcyjną kobietę lub taką w ogóle osobę o takiej aurze, która będzie niezwykle nam się podobała. Uważajmy jednak na dominacyjną kwestię, bowiem możemy zostać nieco tutaj właśnie owładnięci władzą drugiej osoby. Może nas tak zauroczyć, że może chcieć się rządzić w naszym życiu, ale generalnie też Królowa Buław może oznaczać nas, czyli że my powinniśmy przejmować inicjatywę, działać i jeżeli chcemy kogoś zdobyć, to musimy no właśnie przejść do działania, bo nic nam z nieba też nie spadnie, to nie jest karta bierności czy obserwowania sytuacji z daleka. Natomiast jeśli mamy kogoś, to mamy tutaj dwójeczkę denarów. Ten tydzień będzie dla Was chwiejny, raz lepiej, raz gorzej i wiele rzeczy będzie niestety zależało od Was, od Waszego skoordynowania tego wszystkiego, łączenia przeciwieństw, umiejętnego chwytania i łączenia Waszych światów, tak by odpowiednio to się wszystko dobrze trzymało. A więc my jesteśmy tu kreatorami, my działamy. Jest to karta wyrachowana, nieco, nieco wykalkulowana, a więc na romantyczne gesty może nie będziemy mogli aż tak tutaj liczyć, ale będziemy wiedzieć, że wszystko idzie w dobrym kierunku, bo my też mamy na to mocny wpływ.
Natomiast karta tutaj dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, to siódemeczka pucharów. Fajna karta, bo niesie informację, że dużo przed nami wyborów, tak? Że możemy mieć mnóstwo opcji, mnóstwo pomysłów. Natomiast musimy uważać na emocje, bo mogą nas mocno zaślepiać i możemy wpadać w ułudę, złudzenia, fantazjować. A jeśli nie będziemy sprawdzać pewnych rzeczy, to po prostu ocenimy książkę tak zwanie po okładce i dokonamy fałszywego wyboru. A więc musimy tutaj bardzo dokładnie sprawdzać to, na co się zgadzamy. Natomiast wisielec jest dla osób, które mają tutaj oczywiście pracę. Jakiś stan zawieszenia nas czeka, zawieszenie układów, zmiana, przewrócenie się czegoś do góry nogami i coś wnieść nam będzie tutaj trudności, tak? Pewne układy, sytuacje się na tyle zmienią, że zawieszą. Jeżeli na przykład czekamy na jakieś ważne decyzje, to one nie nadejdą bardzo szybko. Jeżeli chcemy jakiejś rozmowy, to ona może nie dojść do skutku. Pewne rzeczy po prostu będą w stagnacji i tę stagnację możemy tylko i wyłącznie przeczekać, patrząc na to zupełnie od innej strony i nie działając na siłę, bo to jest niewskazane. Natomiast księżyc jest na zdrowie, także karta ułudy, iluzji. Może nam wydawać się, że na przykład jest wszystko dobrze, albo przejaskrawiać możemy w drugą stronę, że coś jest bardzo źle i możemy przez to wpadać ze skrajności w skrajność. Natomiast także musimy pewne rzeczy sprawdzać. Nawet jeśli dostaniemy jakieś wyniki, to też może powinniśmy coś powtórzyć, bo w danym momencie jest to karta fałszu, ułudy i jakiegoś zakłamania. Również ktoś nas może celowo wprowadzić w błąd. Tutaj uważajmy na kwestie hormonalne oczywiście, może być też fałszywa informacja na przykład o ciąży. No i generalnie tutaj nasza psychika może nam sprawiać pewnego rodzaju trudności, bo właśnie przez emocjonalne stany możemy źle oceniać pewne kwestie i źle się z tym czuć tak naprawdę. Tak więc uważajmy na to, dbajmy o siebie. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.